Halo, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Dorota. Dzisiaj będzie temat o metalach ciężkich, a dokładnie o usuwaniu metali ciężkich z organizmu. Filmik z na życzenie z jednej z osób, które mnie oglądają i słuchają, mam nadzieję, że również subskrybują. Pani Ani, pozdrawiam z tego miejsca Panią Anię. Również Was zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że przyda się to, co, o czym powiem. Jednak jeśli czegoś, o czymś zapomniałam, to bardzo proszę, piszcie w komentarzach, dzielcie się z nami. Ja się bardzo chętnie również dowiem. Nie jestem alfą omegą, również uczę się dzięki takim komentarzom. Coś może o czymś, o czym nie wiedziałam, a Wy sobie już przetestowaliście na sobie, a może na kimś bliskim, a może po prostu czytaliście jakieś fajne badania, czy jakiś fajny artykuł o tym. Dzielcie się w komentarzach, wszyscy skorzystamy. A ja Wam powiem dzisiaj, co ja wiem. Jeśli chodzi o metale ciężkie, to w momencie, kiedy ja się uzdrawiałam, kiedy miałam problem z tarczycą, to ja nie traktowałam tego w kategoriach takich, że o, teraz to usuwam metale ciężkie, a teraz to się odtoksyczam. Ja raczej stosowałam, że trzeba oczyścić organizm, to jest pierwsza rzecz, którą wiem na pewno i trzeba ten organizm oczyścić z wszystkich toksyn, łącznie z metalami ciężkimi. Stosowałam też suplementację, która pomogła w tym detoksie, tak? Różne koktajle z zawartością choćby chlorelli. Zaraz o tym też powiem. Jedną rzecz wiem na pewno, że chyba każdy z nas ma metale ciężkie, kwestia w jakim stopniu, ile, bo jesteśmy tak bombardowani teraz tymi toksynami z zewnątrz, z wody na przykład jesteśmy chlor, fluor, w Anglii jest chlorowana i fluorowana woda. Nie wiem jak w Polsce. W lekach jest pełno metali ciężkich. Tatuaże, makijaż permanentny teraz jest szał, tak? Wszystkie panie sobie robią, co druga pani jakbym pewnie powiedziała statystycznie. Natomiast tam w tych tuszach, a szczególnie w tuszach takich do tatuażów, tych kolorowych, tam jest jeszcze więcej toksyn. Jest najczęściej kadm, rtęć, arsen, ołów. To najwięcej jest tych właśnie metali ciężkich. Ja u siebie robię od nowego roku dla moich klientów, nie tylko, no, wszystkie osoby z Anglii tak naprawdę, każdy może sobie zrobić taki test, bo to wysła-, wystarczy wysłać włos. O tym też już mówiłam. Dobrze jest sobie sprawdzić, bo tam w tych testach między innymi pokazuje to, czy mamy zatrucie metalami. I na przykład jedną z osób robiliśmy i okazało się, że pani miała między innymi właśnie kadm, rtęć. No i skąd jej pani mówi, no skąd, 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 skąd to? I zaczęła, zaczęła googlać, szukać. No i okazało się, że między innymi w tuszu właśnie do tatuaży, która sobie notabene teraz usuwała, więc jeszcze bardziej to wszystko poszło w krwiobieg, bo ten laser jakby ruszył to wszystko, zatoksyczała se z powrotem tymi metalami ciężkimi, one jeszcze szły bardziej w obieg. W tuszach właśnie, w makijażu permanentnym, między innymi w tatuażach właśnie, tu w tym tuszu od tatuaży, no to jest tego mega, mega, mega dużo. Plomby amalgatowe, no rtęć. Oglądałam film o tym, jak pan w Stanach, jego żona była tak zatruta rtęcią, że miała już nawet takie drgawki, słuchajcie. I szukali, i szukali, i się okazało właśnie, że to zatrucie między innymi rtęcią. I jeśli chodzi o plomby amalgatowe, to ja już Wam powiem z góry tak, jedną rzecz. Plomby amalgatowe mają mnóstwo sobie rtęci. Jeśli macie bardzo dużo tych plomb, to polecałabym je usuwać sobie powolutku, po kolei usuwać. I to nie jest też łatwa sprawa. Generalnie powinno się iść do osoby, która, do dentysty, która, który specjalnie zajmuje się takimi plombami. Ja wiem, jak to brzmi, ale zaraz Wam powiem, o co chodzi. Dlatego, że ta osoba zabezpiecza siebie i zabezpiecza Was w momencie, kiedy ona rozwierca ten, tą plombę amalgatowe podczas wiercenia, te gazy, które się ulatniają, jakby powtórnie jeszcze raz się zatruwacie. Także nie dość, że to cały czas tam w organizmie krąży przez lata, tak, bo takie plomby po dziesięć lat, słuchajcie, naprawdę można mieć mega bóle głowy, bóle mięśniowe, nawet jakieś padaczki od tego. Więc często jeśli są, są jakieś takie objawy, to ja bym to posprawdzała, czy mamy właśnie między innymi plomby amalgatowe. I tylko u taki, z takiego specjalisty, który usuwa te plomby w ten sposób, powinno się je usuwać, bo jak nie, to pójdziesz do zwykłego dentysty, to on siebie zatruje, ciebie zatruje jeszcze raz. Farby. Ja na przykład w domu, jak się prowadziliśmy, malowałam farbami ekologicznymi. Po pierwsze, nie śmierdzą. Po drugie, my nie wchłaniamy tego przez lata, tak? Bo to zwykle ma się chociaż z dwa trzy lata, nie maluje się. Jest to drogi interes, natomiast jest to inwestycja w Twoje zdrowie. Jedzenie. W jedzeniu mięso to chyba wszystko ma już teraz. Ryby najbardziej znane są z rtęci. Kosmetyki, akcesoria kuchenne. Mieliśmy przygodę z patelnią i powiem Wam, że to się ta, ta historia się nie skończyła do tej pory. Mieliśmy wymienić patelnię, która nam się zepsuła i zaczęliśmy się wczytywać odnośnie tych patelni. Okazało się, że wszystkie patelnie są generalnie z aluminium. Zaczęliśmy szukać, nawet jeśli patelnia była pisana, że jest piękna, ceramiczna i w ogóle, to okazało się, że ona jest tylko pokryta, ale ona jest nadal aluminiowa. Więc w momencie, kiedy podgrzewamy jakieś pokarmy, to te aluminium dostaje się do, tej pożyw- do tego pożywienia. Czasami jeszcze stosujemy folię aluminiową.
Folię aluminiową, jak powiedzmy, nie wiem, jakąś rybki, coś sobie tam dosimy, mięsko i tak dalej w piekarniku, więc to wszystko to aluminium, a jeszcze najgorzej jak jest ryba i cytryna, bo to wchodzi w taką reakcję, obejrzyjcie sobie filmiki, że to wszystko dostaje się do wnętrza tej rybki i piękne aluminium sobie tam zjadamy, także wtedy ta rybka już nie jest taka zdrowa, już nie mówiąc o tym, że te ryby również mogą w sobie mieć już y, metale ciężkie. Papierochy, jak ktoś pali papierochy, ja pamiętam swego czasu jeszcze z czasów medyko, medyka, kiedy był dzień bez papierosa, to jak robiłam taką pogadankę temat, na temat papierosa, to okazało się, że sama się dowiedziałam przy okazji, że tam są tysiące związków toksycznych, metali ciężkich, toksyn, składników, które używają do paliwa rakietowego, do farb olejnych, do chyba asfaltów czy do czegoś. Tragedia. Papierosek ładnie wygląda, ludzie biorą i palą, a tak naprawdę to tam jest jedna wielka bomba. Ok, objawy najczęściej: bóle głowy, mniejsze I Q, problem z koncentracją, bóle mięśniowe, bóle nerwowe, może być deprecha, ogólne zmęczenie, złe samopoczucie, nawet padaczka, drgawki, takie drżenia mięśni. Czasami myślimy, że jakiś brak magnezu, a to właśnie mogą być metale ciężkie, nawet bezpłodność. Także warto sobie tu usunąć te metale ciężkie. Każde, każdemu polecam. Jakie sposoby? Ja stosowałam chlorellę. Chlorella są to algi jednokomórkowe. Chlorella ma w sobie glutation. Ja w suplementacji tam o tarczycy wspominałam już o tym glutationie, bo ja go brałam z kwasem A L A i z witaminą C, bo jest najlepsza wtedy wchłanialność i jedno z drugim współdziała. Zaraz o tym powiem. Chlorella naprawdę pięknie wiąże te wszelkie toksyny, metale ciężkie. I tu w niektórych publikacjach się spotkałam, że chlorellę powinno się wspomagać czosnkiem niedźwiedzim, tak czy śmiak nie zaszkodzi. Chlorella ma ten glutation, który naturalnie nam detoksykuje organizm. Jak stosowałam? Brałam, a jeszcze jedna sprawa powiem, musicie znaleźć naprawdę biologicznie czystą chlorellę, dlatego że w tych wszystkich zielonych rzeczach to najczęściej, jeśli kupicie jakieś z niewiadomego pochodzenia, czyli na przykład z Chin, to możecie się tymi toksynami z tej chlorelli z powrotem zatoksyczyć. Więc lepiej wybierać tu jakieś organiczne, bio i tak dalej, żeby naprawdę było czyste i z dobrego, z dobrego jakiegoś miejsca. Poleca się pomiędzy pięć a sześć tabletek trzy razy dziennie i to nawet do kilku miesięcy. Polecają na przykład na początku do sześciu gram dziennie, a później po paru, dwóch, trzech miesiącach zmniejszyć na przykład do trzech gram i to taka kuracja nawet do sześciu miesięcy.
Przy okazji powiem o tym glutationie. Glutation naturalnie mamy w organizmie i pomaga nam usuwać toksyny, metale ciężkie. Jest naturalnym chelatatorem, czyli takim wchłaniaczem tych toksyn, metali ciężkich, by usunąć z organizmu. Ale na jego wpływ ma tu właśnie kwas alfa-liponowy, kwas, witamina C, cynk, selen. Ten kwas alfa-liponowy jest to też kwas, ja to na przykład przyjmowałam pod postacią suplementu. Ten kwas jest bardzo silnym przeciwutleniaczem. On bardzo łatwo pokonuje tą barierę błony komórkowej, wnika do tej komórki i zmniejsza jakby skutki, efekty zatrucia metalami ciężkimi i zwiększa nam tu to działanie, zwiększa nam tu wpływ tego glutationu. Więc fajnie, wszystko jest ładnie połączone, więc można znaleźć, jeśli suplementy, to można znaleźć kwas A L A z glutationem, witaminą C razem. Fajna, fajna sprawa, dobrej jakości kupcie. Spirulina. Spirulina nie tyle, ona też wiąże w jakimś sensie, ale jakbym miała wybrać, to chlorella jest znacznie lepsza. Spirulina ma sobie chlorofil, barwnik zielony, który bardzo fajnie nam tu detoksykuje, odkwasza organizm, ale spirulina ma sobie również kwasy tłuszczowe, kwas, kwas gamma-linolenowy. Jest to taki kwas, który mamy w mleku matki, który naturalnie nas odkwasza i oczyszcza. Kolendra. Nawet jest preparat Heavy Metal Detox, brzmi jak zespół muzyczny, jest preparat gotowy w butelce i to jest właśnie, są wyciągi kolendry z chlorellą. I stosuje się te mieszanki, pije się, to jest akurat w płynie, ale można proszkować listki, taką łyżkę stołową codziennie przez trzy tygodnie naturalnym chelatatorem, czyli wchłania te toksyny, usuwa je. Można na przykład robią nawet pesto z kolendry i tym pesto właśnie odtruwają się z metali ciężkich. Glinka bentonitowa. Jest to taka glinka, jest to jeden z najlepszych glinek leczniczych na rynku. Dwa rodzaje, jest sodowa i jest wapienna. I ta wapienna działa bardzo mega oczyszczająco na organizm. Ma ona ładunek ujemny, to znaczy, że ona przyciąga te toksyny jak magnes. I stosujemy od pół do jednej łyżeczki tej glinki w jednej szklance takiej chłodnej letniej wody, godzinę przed posiłkiem przez kolejny tydzień lub dwa. Myślę, że znana wszystkim ziemia okrzemkowa diatomit. Jest, są te specjalna taka ziemia okrzemkowa okrzemek, dlatego że ona jest pozyskiwana z jezior, zimnych mórz i specjalnych właśnie takich glonów, które się nazywają okrzemki. Jest ona bogata w krzem, a krzem, jak w momencie, kiedy dostaje się do żołądka, Pod wpływem kwasu solnego zmienia się w kwas, kwas ortokrzemowy, ten natomiast wymiata z jelit właśnie wszelkie te zanieczyszczenia. I tu stosujemy od pół do jednej łyżeczki na szklankę wody lub soku, bo to w smaku jest takie sobie, raz do dwóch razy dziennie i tak stosujemy przez tydzień, a później zwiększamy do nawet trzech łyżeczek dziennie i, może, i wtedy stosujemy rano, po południu i wieczorem na szklankę tej wody lub soku. Stosować taką kurację nawet przez kilka miesięcy. Selen. Tak jak wspomniałam, że selen wspomaga nam tu z kwasem tym A L A, ten glutation, więc ważne, żeby brać ten selen, on zapobiega nam tu zatoksyczeniu, szczególnie srebrem, rtęcią. Jak już bierzemy w ogóle rzeczy, które są chelatują, czyli wchłaniają te metale ciężkie, to dobrze tutaj wspomnieć od razu o węglu aktywowanym, czyli tym takim czarnym węglu, który wiecie, stosuje się ala na biegunkę, nam się tak kojarzy zresztą. I Enterogel. To są takie dwa preparaty. Enterogel, sama nazwa mówi, jest to taki żel, który przyjmuje się dlatego, że on podobnie jak węgiel aktywowany, on się nie wchłania w układzie pokarmowym. Te dwa preparaty działają jako odkurzacz, przechodzą przez organizm, zbierają te wszystkie syfy, nawet tak jak przy pas-, odpasożytnianiu też się bierze Enterogel, dlatego że to ma związać wszystko to, co my już zastosowaliśmy, żeby usunąć, wyciągnąć z tych komórek, z mózgu, z organizmu, organów te toksyny, to teraz ten węgiel aktywowany i Enterogel wyciągnie wszystko z organizmu, wyrzuci go. Nie uszkadza tu jelita, wręcz chroni te ścianki jelita. To tylko ma za zadanie absorbować, szczególnie węgiel tu aktywowany stosuje się nawet przy ostrych właśnie zatruciach, on ma związać. I tu polecają się, że jedną tabletkę, tylko pamiętajcie, jest węgiel aktywowany suplement po sto pięćdziesiąt miligramów, jest węgiel aktywowany leczniczy i tu już jest trzysta do pięciuset miligramów. Kiedyś to było w standardzie, oczywiście teraz się zmniejsza, no za to trzeba wziąć, jak się nie uda dostać tego, to więcej tych miligram przeliczyć sobie to. I wtedy stosuje się jedną tabletkę na dziesięć kilogramów masy ciała, tu z ziołami lukrecji. Ćwiczenia. Słuchajcie, na przykład joga ćwiczę, więc w momencie, kiedy robi się różne twisty, te skręty, to się wyciska te toksyny z organizmu. W momencie, kiedy ćwiczymy, się pocimy, a potem wy-, wywalamy nie tylko chlorki, nadmiar sodu, ale wywalamy również toksyny i to tak samo się dzieje w momencie, kiedy idziemy do sauny. Sauna jest też świetnym sposobem na to. Tylko pamiętać to, że jak już wyjdziemy z tej sauny, to żeby zmyć to, można robić peelingi, albo żeby zmyć tu do kilku minut, dlatego że to z powrotem się wchłonie przez tą skórę, jeśli my tego nie zmyjemy. Kąpiele, słuchajcie, w soli, w sodzie oczyszczonej, Rewelacyjny właśnie na oczyszczanie, detoksykacja organizmu. Właściwa dieta. Błonnik tutaj wiąże też metale ciężkie i, i usuwa. Też jest niewchłanialny, tak jak Enterogel. Witamina C, lewoskrętna, tak? Również odtruwa nam to organizm. I preparat bardzo fajny, nazywa się zeolit. Yy, najlepiej ten medyczny i certyfikowany.
Dobrej jakości i z dobrego źródła. Widziałam, że niemieckie są fajne. I zeolit jest to minerał taki wulkaniczny, który w sposób naturalny usuwa nam tutaj toksyny, działa przeciwzapalnie, odtruwa organizm, również więc ma właśnie takie działanie ochronne. Przy chorobach autoimmunologicznych rewelacja, przy długotrwałej antybiotykoterapii również tutaj zeolit medyczny polecam. Ostropest nie tylko nam chroni wątrobę, bo ta wątroba jest takim filtrem i tam te wszystkie toksyny się dodają i metale ciężkie, które też ją uszkadzają, ale też regeneruje nam tą wątrobę. Ostropest plamisty i tu dobrze sobie kupić normalnie ziarenka i samemu sobie zmielić. Będzie działał też jako przeciwutleniacz i będzie działał przeciw nowotworom. Ja również stosowałam do soków, do koktajli, polecam. Wspomniałam wcześniej o kąpielach. Kąpiele na przykład w solach Epsom. Bierze się taką jedną szklanę na każde pięćdziesiąt kilo masy ciała i dodaje się drugą szklanę soli, sody oczyszczonej. Dodawać to do wanny, temperatura, żeby nie za wysoka, bo wtedy niszczy te wszystkie minerały i te substancje aktywne, około trzydzieści osiem stopni i tak co dwa dni kąpać się w takiej kąpieli. Musi być co najmniej dwadzieścia trzydzieści minut taka kąpiel. Innymi sposobami to na przykład no, będą tu tak. Chelatacja w klini-, chelatacja w klinikach. Jest to drogi sposób, no ale na pewno skuteczny i dobry, chociaż nie każdy sobie może na to pozwolić. Używanie też wody destylowanej, no nie do picia, ale <clears throat> do różnych rzeczy. Woda destylowana, ja kupowałam, kupiłam taką destylarkę i powiem Wam, że na dnie to ja Wam pokażę, jaki jest tam syf. Tam jest po prostu czarno i to jest jak maź. To jest tak e, brudne na dole, jak już oczyści z tych metali ciężkich, z tego toksyn, to wszystkiego, to można czymś skrobać wręcz. To jest tłuste, jak smoła. Muszę Wam kiedy, koniecznie nagrać taki film i pokazać, jak wygląda takie właśnie podestylowanie w wodzie, więc co tam jest w tej wodzie w kranie. Związek, który nazywa się S T S, jest tiosiarczan sodu, jest on najczęściej używany do, przy zatruciach srebrem, U kogoś, kto ma grzybicę, kandidę taką, że, nie, że inne środki zawiodły, to polecam tu sobie stosować. Jest środek spożywczy i czysty, pisze. I spożywczy to kojarzy się nam z tym, że on jest do spożycia, natomiast to jest na inną skalę przemysłu spożywczego. Natomiast ten taki dla nas do spożycia wewnętrznego musi pisać czysty. On będzie również tutaj usuwał metale ciężkie, od, odtruwał, odkwaszał bardzo szybko i skutecznie. Co jest tutaj ciekawego, jak macie tomografię komputerową, to brać sobie to, żeby oczyścić, dlatego że ten usuwa to napromieniowanie, jest świetnym chelatatorem chloru, a chlor, niewiele osób wie, że jest gorszy niż amoniak, jeśli chodzi o zatrucie. Ja w momencie, kiedy dbałam, starałam się odzyskać zdrowie, ja nie chodziłam na basen. W momencie, kiedy się doczytałam, czy, że chlor, szczególnie właśnie osoby, które są zawodowymi pływakami, chorują na choroby autoimmunologiczne właśnie dlatego, że dużo pływają, są narażone na ten chlor. Chlor jest na jednej tablicy Mendelejewa z jodem i wypiera nam inne pierwiastki. Pod zlewem najczęściej montuje się specjalny oczyszczacz taki do wody, albo można, i to wtedy jest na całą wodę w domu, ale mogą być, chociaż zacząć od tego, że są specjalne takie głowice na prysznica, żeby zmienić tą główkę, którą macie od prysznica na tą, bo w momencie, kiedy my robimy sobie prysznic, to tak, raz chlor nam się wchłania przez organizm, to raz nas zatruwa, a drugi raz zamknięta kabina prysznicowa, my się inhalujemy tym, jeszcze raz się zatoksyczamy, więc to bym poleciła przede wszystkim też zapobiegać tym metalom ciężkim. Najważniejsze w tym wszystkim jest profilaktyka, żeby to jedzenie, czy tam mięso i ryby było z dobrego źródła, żebyśmy nie stosowali pasw z fluorem. Na chlor w wodzie, które w domu mamy, możemy stosować specjalne filtry. Mam nadzieję, że dałam Wam wiele sposobów, żeby usunąć te metale ciężkie. Jeśli Wy o czymś wiecie, bardzo proszę, podzielcie się również. Jeśli macie jakieś pytania, również pisa-, piszcie w komentarzach, czy na mojej stronie Facebooka Pragnienie Zdrowia, czy prywatnie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, zapraszam do subskrypcji. Daj lajka, jeśli Ci się podobało.